Małgorzata Hampert, dyrektor Biblioteki w Pobiedziskach, opiekun projektu Tu Pobiedziska TV. Od lat łączę ludzi, by zmieniać to, co bliskie, na lepsze.
Cześć, nazywam się Oskar Turowicz, jestem koordynatorem projektu Tu Pobiedziska TV, a także młodzieżowym radnym miasta Poznania. Organizuję konferencje oraz szkolenia z debat oksfordzkich, a do drużyny dołączyłem, żeby pomóc stworzyć projekt, dzięki któremu młodzież będzie mogła działać w społeczeństwie lokalnym, a nie będzie musiała wyjeżdżać do większego miasta.
Nazywam się Barbara Nowak-Słomianek. Jestem uczestnikiem projektu. Od wielu lat pracuję w otoczeniu książek, ale nie wyobrażam sobie bez nich życia.
Cześć, jestem Pola, a moim hobby jest taniec, śpiew i aktorstwo. W wolnym czasie lubię też jeździć na rolkach, czytać książki, oglądać filmy i seriale. Już od dłuższego czasu chciałam się społecznie udzielać w naszej gminie, poznać ciekawych ludzi oraz zdobyć nowe doświadczenie. Dlatego dołączyłam do Tu Pobiedziska TV.
Cześć, mam na imię Alicja. Moją pasją jest kinematografia, a w szczególności strona realizacyjna. Jednak lubię też oglądać klasykę. Poza tym słucham ostrą rockową muzykę oraz uprawiam różne sporty, głównie jazdę na rolkach.
Hej, jestem Basia. W wolnym czasie lubię czytać, rysować, pisać opowiadania. Dołączyłam do projektu dlatego, że zaciekawił mnie ten pomysł i chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Hejka, ja jestem Marta, mam 16 lat, jestem uczennicą liceum. Dołączyłam do projektu, aby rozwijać swoje umiejętności związane z montażem filmów, a także ich nagrywaniem. Hobbystycznie jeżdżę na rolkach, deskorolce, zajmuję się fotografią, a także jestem olbrzymią miłośniczką piesków.
Cześć, nazywam się Sara Kęsicka, jestem nauczycielką wychowania fizycznego w naszej gminie, instruktorką aquaerobiku, radną Rady Miejskiej Gminy Pobiedziska oraz trenerką lokalnej grupy cheerleaderek. Uwielbiam ruch, uwielbiam młodych ludzi i uwielbiam pracę z nimi, a także własny rozwój i uwielbiam robić coś po raz pierwszy. Wszystkie te cechy łączy w sobie projekt Tu Pobiedziska TV i właśnie dlatego postanowiłam do niego dołączyć.